Siemano z rana. Skoro się tu widzimy w materiale short, znaczy, że znowu coś zamówiłem. Wybaczcie z góry wszystkie chrząknięcia i inne dziwne elementy, które się mogą pojawić na nagraniu. Niestety jestem chory, także zrobimy sobie szybki unboxing. Zobaczycie, co fajnego zakupiłem. Ale zobaczcie, jak to wygląda. No są to dwa ogromne pudła. Jedno jest długie, drugie trochę mniejsze, możecie się domyślić. Jest to regulowane elektrycznie biurko. Wrzucę Wam linki w opisie filmu. Zobaczycie sobie może sami, czy warto, czy nie warto. Tymczasem rozpakujmy to. Dodam tylko, że ja nagrywam takie rozpakowywania ze względu na to, żeby nie było później, że ja coś uszkodziłem. Przezorny zawsze ubezpieczony, nie? No ale rozpakujmy. Rozpakowując pierwsze pudełko, naszym oczom ukazuje się instrukcja jakaś obsługi i masa elementów, które trzeba będzie sobie poskładać. Także tutaj się akurat nie martwię, że coś będzie nie tak. Bardziej się martwię, czy przypadkiem nie uszkodził się blat, bo jest bardzo duży i ciężki. A więc jeszcze nie otwierałem, zobaczymy, otwórzmy to razem. Hu, hu, hu. No spore, spore. Jak widzicie, zabezpieczeń na rogach jest bardzo dużo, także już się w tej chwili nie martwię o zapakowanie tego w sposób bezpieczny. Tu jest wszystko elegancko zabezpieczone, są wsporniki. Zobaczcie, ile kartonu tu jest. No nawet kurier tego nie rozwali tak szybko, także pakowanie piątka z plusem. No ale co oni spakowali, ja muszę rozpakować, także bierzmy się do roboty. Jak widzicie, wybrałem model z podświetleniem LED z tyłu oraz przepustem kablowym. Wymiary 160 na 80, więc powierzchni roboczej mi nie zabraknie. Powiem Wam, to nie jest tani jakiś laminat, jakaś, nie wiem, ikeowa płyta, tylko to jest pełne w środku i waży naprawdę strasznie dużo. Także o solidność tego wyrobu ja się nie martwię zupełnie. Tutaj natomiast jest wtyk do LEDów. Mam wrażenie, że on jest uszkodzony, po prostu wyskoczył z tej obudowy. Wystarczy go tu delikatnie wsunąć i już wszystko jest w porządku, nie? Także mały strach był, ale jest ok. Nie będę Was zanudzał montażem, bo na pewno będzie to proces, który będzie trochę czasu trwał. Także ja się zabieram za zabawę w składaniu tych klocków. Wam dziękuję za to, że byliście przy tym małym unboxingu. Trzymajcie się, wrzucam link do tego konkretnego biureczka w opisie. Także zobaczymy, jak się to będzie sprawować. Poczekajcie na recenzję. Na razie.